Lech Poznań rozbił bank i zrobił coś, czego nikt się nie spodziewał. Ściągnął YannickAgnero z Halmstads BK za rekordową kasę. To największy transfer w historii Kolejorza, bo mówimy o 2 milionach 300 tysięcy euro. Plus bonusy, które mogą podbić kwotę nawet do 3 milionów. Ten 22-letni snajper z Wybrzeża Kości Słoniowej ma być tym, który ewentualnie wskoczy w buty króla Mikaela Ishaka. Agnero to nie byle kto. Gość ma szybkość sprintera, zwinność w polu karnym i potrafi wyskoczyć za linię obrony jak przecinak. W szwedzkiej lidze w 33 meczach wbił 10 goli i dołożył 3 asysty, a w tym sezonie miał udział przy połowie bramek Halmstads, zaliczając 5 goli i 3 asysty. Szwedzi jeszcze miesiąc temu mieli chcieć za młodą gwiazdę nawet 5 milionów euro, ale Kolejorz sprytnie zbił cenę i zgarnął perełkę, którą chciały kluby z Anglii, Francji czy Belgii. Trener Niels Frederiksen nie ukrywa radości. Agnero to idealny gracz do jego intensywnego stylu. Pressing, dynamika, zero odpuszczania. Dyrektor sportowy Tomasz Rząsa też nie kryje zachwytu. A tak na łamach mediów społecznościowych i w oficjalnych wypowiedziach opisuje transfer Agnero. Podkreślaliśmy, że jednym z priorytetów w tym okienku jest pozyskanie napastnika i postawiliśmy na Iworyjczyka, u którego widzimy ogromny potencjał. Zasięgnęliśmy także opinii w Szwecji i uważamy, że może to być dla nas spore wzmocnienie. Jeszcze miesiąc temu pod względem finansowym nie był dla nas dostępny. Wtedy był bliżej klubów z lig top 5 czy Belgii, ale teraz na finiszu otworzyła się dla nas szansa, z której skorzystaliśmy, powiedział Rząsa. A sam Agnero wjeżdża do Poznania z wielką ekscytacją. Oto jak przywitał się po zaklepaniu transferu. Lech to wielki klub, mistrz Polski. Widziałem filmy z trybun. Atmosfera jest niesamowita. Czekam mocno na moment, w którym będę mógł zagrać przed tymi wspaniałymi fanami i pokażę swoje umiejętności. Kibice już ostrzą zęby na jego debiut, pewnie przeciwko Zagłębiu Lubin, bo gość jest w rytmie meczowym i gotowy do gry od zaraz. To nie tylko transfer, to inwestycja w przyszłość. Lech stawia na potencjał, który może nie tylko zastąpić Ishaka, ale i w przyszłości przynieść klubowi gruby zysk. Kibice Lecha szybko ruszyli w mediach społecznościowych, dzieląc się swą ekscytacją. Fani doceniają, że Lech zainwestował w młodego, dynamicznego zawodnika, który pasuje do intensywnego stylu trenera Nielsa Frederiksena.
Wypowiedź Agnero o niesamowitej atmosferze na trybunach Lecha też podgrzała emocje. Kibice wierzą, że chłopak złapie zajawkę na grę przy Bułgarskiej. Na przykład na X niektórzy pisali, że to może być strzał w dziesiątkę i chwalą klub za odważny ruch. Są tacy, którzy podkreślają, że Agnero to inwestycja w przyszłość. Skoro interesowały się nim kluby z lig top 5, jak na przykład Sunderland, Troyes czy Royal Antwerp, to Lech zrobił dobry deal, przejmując go za niższą kwotę niż pierwotnie chciał Halmstads. Szwedzkie media, takie jak profil Szwedzka Piłka na X, podkreślają, że nikt nie spodziewał się, że Agnero, który w Halmstads BK nie był jeszcze pierwszoplanową gwiazdą, przyniesie aż 2 300 000 euro. Odejście Agnero jest postrzegane jako strata perspektywicznego gracza. Szwedzi też twierdzą, że dla samego zawodnika transfer do Lecha jest bez wątpienia życiową szansą. YannickAgnero urodził się w Abidżanie, największym mieście i gospodarczej stolicy Wybrzeża Kości Słoniowej, 20 lutego 2003 roku. Mierzący 184 cm snajper preferuje grę lewą nogą. Agnero wyróżnia się szybkością, a porównania do sprintera nie są przesadą. Potrafi urwać się obrońcom, dobrze się ustawia i potrafi znaleźć miejsce na strzał. Lubuje się w wychodzeniu za linię obrony, co czyni go groźnym narzędziem w grze z kontry. Jest aktywny bez piłki i dobry w pressingu. YannickAgnero to gość, który swoją piłkarską przygodę zaczął w fascynujący sposób, typowy dla afrykańskich talentów z ambicjami na Europę. Już jako dzieciak biegał po lokalnych boiskach w Abidżanie, które jest prawdziwą kuźnią piłkarskich talentów w Afryce, a gdzie piłka jest niemal religią. W Abidżanie młodzi gracze często grają na prowizorycznych placach, a Agnero nie był wyjątkiem. Uliczne mecze i turnieje osiedlowe nauczyły go waleczności i improwizacji, które później stały się jego atutami. Kluczowym momentem w jego karierze było dołączenie do Right to Dream Academy w Ganie, jednej z najbardziej renomowanych akademii piłkarskich w Afryce. Agnero trafił tam jako nastolatek. Right to Dream to elitarna szkoła, która nie tylko szkoli piłkarzy, ale też zapewnia edukację i otwiera drzwi do Europy dzięki powiązaniom z klubami takimi jak FC Nordsjælland w Danii. To tam Agnero zaczął szlifować swoje umiejętności. Jako zawodnik Right to Dream brał udział w międzynarodowych turniejach młodzieżowych, gdzie zwrócił na siebie uwagę skautów. Jego dynamika i instynkt strzelecki zaczęły się wyróżniać.
W 2021 roku w wieku 18 lat Agnero przeniósł się do FC Nordsjælland, duńskiego klubu powiązanego z Right to Dream. To był jego pierwszy krok w profesjonalnej piłce w Europie. Zanim dostał szansę w pierwszym zespole, grał w drużynach młodzieżowych i rezerwach Nordsjælland, gdzie trenował pod okiem trenerów specjalizujących się w rozwoju młodych talentów. W sezonie 21-22 zaliczył debiut w duńskiej Superligaen, ale nie przebił się na stałe do składu. Do stycznia 23 roku rozegrał łącznie 32 oficjalne spotkania, strzelając 12 goli. W kolejnych dwóch sezonach Agnero był wypożyczany w celu zdobycia doświadczenia w seniorskiej piłce. W sezonie 22-23 w wieku 19 lat w barwach Fremad Amager grającego w duńskiej First Division, czyli na drugim poziomie rozgrywkowym, rozegrał 11 spotkań bez zdobyczy bramkowej. To był trudny, lecz owocny okres, bo musiał dostosować się do fizycznej gry i europejskiego stylu. Jego rozwój w tym okresie był kluczowy w dalszej karierze. Sezon 23-24 spędził w FC Helsingør, również w First Division. Tu też czekała go ciężka nauka gry w seniorach. Łącznie zaliczył 24 spotkania i strzelił 5 bramek. Prawdziwy przełom przyszedł w sierpniu 24 roku, gdy 21-letni Agnero podpisał kontrakt z Halmstads BK w szwedzkiej ekstraklasie, czyli Allsvenskan. To tam rozkwitł i zaczął pokazywać swój potencjał. W sumie rozegrał 22 spotkania z bilansem 6 goli i 3 asyst. Młody Iworyjczyk stał się podstawowym napastnikiem szwedzkiej ekipy, zaliczając 1821 minut na boisku. W rezultacie zainteresowanie jego talentem rosło, a coraz częściej pojawiały się spekulacje łączące go z ligami z top 5. Podsumowując, YannickAgnero to szybki, dynamiczny napastnik z potencjałem, który ma być rywalem, a w przyszłości następcą Mikaela Ishaka. Jego transfer to w pewnym sensie ryzyko. Młody zawodnik nie jest jeszcze gotowym superstrzelcem. Jednak Lech widzi w nim materiał na gwiazdę, którą można rozwinąć i sprzedać z zyskiem. Reflektuje to jego pięcioletni kontrakt w Poznaniu. Ekstraklasa, gdzie poziom i tempo gry są niższe niż w topowych ligach, może okazać się perfekcyjnym otoczeniem do rozwoju i wejście na wyżyny futbolowej Europy.